Dobra, słuchajcie. Pierwszy raz od lat mam Windowsa. Stało się. Nie chciałem tego, ale się stało. Więc może chociaż zróbmy jakiś pożytek z tego Windowsa u mnie. I z uwagi na to, że to jest świeży Windows. I chyba nawet nie mam tu Pythona, bo z tego co wiem, na Windowsie Pythona nie ma. Tam się na Windowsach. Yy, zainstalujmy tutaj Pythona i V S Code'a najlepiej. Może będzie to jakiś materiał, komu, komuś się przyda. Natomiast ekspertem od tego badziewia nie jestem. Do boju. <laughs> Wjeżdżamy z tłem. Dobrze, dobrze, dobrze. Czyli co? Yy, rękawy mam puste. Nie mam Pythona. Jestem programistą Pythona bez Pythona. Zdarza się. Czy w ogóle to chciałem zainstalować, słuchajcie, wirtualną maszynę i tam sobie postawić wszystko, ale czemu nie? Spróbujmy. Potrzebujemy na pewno wejść sobie i wpisać sobie w... Mój mikrofon trochę nie jakoś tak. Co z tym mikrofonem? O, lepiej. Python for Windows. Python kropka org. Wchodzimy. Oj, ty, pamiętam tą stronę, ja kiedyś tu byłem. Tak dawno temu chyba. Jak, jak jeszcze byłem w poprzedniej pracy chyba. Eee, pobierzamy sobie. Python trzy jedenaście. Uuu, nowiuśka, świeżynka, to ja mam trzy dziesięć na Linuxie. Jedziemy z koksem. No i nam się pobrało. Czyli co? Mamy tutaj pobierz, bierzemy sobie pobierz jedenastkę. Jedenastka nam się pobrała. I to, klikamy to. Mam nadzieję, że to nie wirus. <laughs> Eee, I tutaj, słuchajcie, tu to było, to było bardzo ważne. Add Python exe to the path, to możemy sobie kliknąć, żebyśmy mogli sobie e, tak naprawdę z konsoli tej C M D Windowsowej, która i tak jest beznadziejna i nie wiem, do czego ona służy, to żebyśmy sobie stamtąd mogli tak naprawdę e, to wywoływać. Mhm. Czyli mamy używać admin? No dobra, no nie użyjmy. Instaluj, dobrze, instalujemy. To dla mnie też jest nowość, słuchajcie, <laughs> także nie śmiejcie się ze mnie, bo na Linuxie to wszystko jest odstrzała, jak ktoś robi apt get install i tyle. Natomiast, no, jeżeli już ten Windows jest, to mam nadzieję, że komuś się przyda taki tutorial. Kiedyś nagrywałem tutorial, jak zainstalować Windowsa, jak zainstalować Pythona na Windowsie, ale to było dawno temu, więc może zróbmy to jeszcze raz, teraz tak bardziej na luzie. W sumie to mogę to zaraz wrzucić, wrzucę to. Jak to zwykle na Windowsie trochę to trwa. No po tylu latach, mhm. O, i to jest istotne. Z jakichś przyczyn jakiś geniusz wymyślił, że ścieżki <laughs> mogą mieć tylko dwieście sześćdziesiąt znaków, nie? No bo to jest za dużo dla Windowsa. I to trzeba kliknąć, bo jak będziecie mieli długie ścieżki, to mi się kiedyś zdarzyło. Ja kiedyś pracowałem na Windowsie <clears throat> w, w Automotive, bo tam mieliśmy drivery, które były bardzo potrzebne. I tam pamiętam, że te ścieżki nam były za krótkie. O, i successful. No i co teraz? Ciekawe, czy teraz jak wpiszę Python, to też będę miał.
Python trzy jedenaście, aplikacja, coś tam. W ogóle tak, o. E, zaraz wam pokażę. Jest taka aplikacja, <laughs> jest taki edytor do Pythona, który się instaluje razem z tym badziewnym Pythonem, znaczy z Pythonem na Windowsa. I ten edytor, słuchajcie, wygląda tak. E, I <laughs> to jest ten edytor, nie? I wygląda... <laughs> I to jest tam shell i tak dalej. I powiem wam, że jak kiedyś się zaczynałem przygodę z Pythonem, to jeszcze było dwa siedem i niektórzy to instalowali tego Pythona na Windowsa, to właśnie z, z tego powodu z niego rezygnowali, bo tym po prostu się nie da kodzić, nie? Więc, yy, więc jakbyście kiedyś... Yy, tak, tak to właśnie jest. Dostajecie to w gratisie, natomiast to jest taki gratis, którego chyba nikt nie chce, więc z tego się nie korzysta. Tego idla, bo to można się co najwyżej zrazić do tego języka. To jeszcze jest jakiś Python trzy jedenaście zainstalowało nam się. A to jest zwykła konsola, słuchajcie, taka. Można sobie robić, nie wiem, dwa plus dwa. Świetnie, czyli tak to wygląda, czyli mamy jakiegoś Pythona. Ciekaw jeszcze jestem, czy jak sobie zrobię C M D, wiersz poleceń sobie odpalę. Ok. Piszę tutaj Python. Mam Pythona trzy jedenaście, bardzo ładnie. Żeby z tego wyjść, robimy exit, exit i nawiasy, tak? Exit nawiasami, bo to jest funkcja. Enter. I tak się wychodzi z tej konsoli. Czyli mamy Pythona. Świetnie. Natomiast ja jeszcze do pracy potrzebowałbym V S Code'a. V S Code. V S Code. Pobierz. Odruchowo bym tu kliknął. I co my jesteśmy? User installer, system installer, zip. No nie wiem, no co klikniemy sześćdziesiąt cztery. Coś się pobiera, proszę Państwa, coś się pobiera. Tu mi się pobiera. Uuu, zasuwa, to pobieranie idzie. A, bo to czekaj, to trzeba zrobić tak. Pobrało się już, dobra. No, pobrało się, pobrało się, odpalamy. Chwila zjechy. O, jest. Dobra. Robimy OK. I... A, i tu się teraz na drugim... O, co my tutaj mamy w ogóle? Setup is not complete. If you exit now, the program will not be installed. You may run setup again another time to complete the installation. Exit no. Dobra. A, i tu się nam pojawiło kolejne okno. Dobra, i co my tu mamy w tym kolejnym oknie? No, zgadzamy się na wszystko. Erkę też oddamy, czemu nie? Niech się instaluje tu, bo czemu nie? Visual Studio, czemu nie? A, tu jakieś create, a zrobię sobie ikonkę. Add open code with Windows. Dobra, tam jedziemy z tym koksem, nieważne. Install. No i proszę Państwa, już za minutę, już za momencik będzie można kodować w Pythonie. Mam nadzieję. Jeszcze wtyczki może jakieś sobie zainstalujemy, co? Żeby mieć tak zrobione. Yy, Launch Visual Studio Code. No to launch. Dobrą kolawkę miałem i mi się skończyło. Hmm.
Dobra, ale do boju, wracamy. No i co tutaj mamy? Zrobimy sobie file, new file sobie zrobimy, albo open folder. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Open folder. Nie wiemy, gdzie jesteśmy. Yy, możemy sobie zrobić folder, ale ja jestem mało Windowsowy, Boże, ludzie. <laughs> Dobra, czekajcie. W dysku C jestem. Weźmiemy sobie dysk C. Tu zrobimy nowy folder. Nowy folder, nie wiem, test. Otworzymy sobie ten folder, wybierz folder. Elegancko. Mm, trust the authors, tak, trust, jest, trust. Migaj. Zainstaluj, uruchom ponownie. Zainstaluj, czekaj, co, czekaj, co on tutaj do mnie, co on tu do mnie chce? Zainstaluj pakiet językowy, aby zmienić język wyświetlania na, na polski. Nie, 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 już wystarczy, że mam Windowsa po polsku, to już jest, to już jest, to już tak jest za dużo. W ogóle Windowsa, instalowanie Windowsa po polsku to jest <laughs> taka historia, że ja wpisuję Device Manager i go tam nie ma, nie? Albo, nie wiem, no, jest śmiesznie. No cóż, cóż, chyba, ale Kacper będzie ze mnie dumny, że mam Windowsa teraz. Ja tu poprawiłem. E, dobra, nowy pliczek. Nie wiem, test albo main py. Kropka py. Dobra, mamy. E, install Python, świetnie, świetnie, od Microsheeta, świetnie, dobra. To ten, tą wtyczkę i tak byśmy potrzebowali, więc bardzo dobrze, niech się zainstaluje. No co, się czuję, jakbym tak już nową robotę zaczynał. No, to ta instalacja trochę trwa. Nie wiem, czy mi się będzie chciało ciąć to. No ja będę, będę musiał. Installing, installing. Boże, jak to muli. Dobry komp jest. O, dobra, zainstalowało się. To może tego Jupytera na razie nie potrzebujemy, chociaż u mnie w pracy chyba mam. E, dobra, getting started. Czyli tak, jeżeli jesteśmy, jeżeli już wszystko jest dobrze, to jak sobie tu napiszę print Adam i to odpalę F pięć, to on mi zadziała. I długo to trwa? Bardzo długo to trwa w stosunku do Linuxa, ale jest napis, dobra, pojawia się napis, działa. Świetnie. E, co jeszcze ze wtyczkami? Co, jak, jakie wtyczki jeszcze sobie instaluję zawsze? Instaluję sobie Git Grapha. Git Grapha sobie instaluję. On e, wyświetla e, te gitowe repozytoria. Mogę wam kiedyś enable to find a git. No tak. Dobrze, no, ale niech się zainstaluje. Git Grapha zawsze sobie instaluję. A czekajcie, tu chyba to nawet w ogóle jest. Jak sobie wejdziesz testing. Configure Python test. Pytest. O, no to tu już wszystko jest, to nie trzeba robić. To elegancko, to testy można będzie system odpalać. Eee, uhu, uhu. Co się dzieje bardzo fajnego. A niech się dzieje. Czy jeszcze coś mi tu będzie potrzebne do szczęścia? Jupyter tu się pojawił z jakiegoś paki w ogóle. Eee, source control, dobra, extensions. Python już mam.
Recommended jeszcze. Tak, coś tam. Dobra, wyjdzie w planie, co jeszcze będzie potrzebne chyba. No, w zasadzie chyba tyle. Możemy kodować w Pythonie. Mamy maina, mamy wszystko, możemy kodować w Pythonie. Ym, co tu jeszcze można sobie wrzucić? A, jeszcze do docstringu zawsze. Docstring. Docstring. Taki z zielonymi tymi. O, ten sobie zawsze jeszcze instaluję. By móc ładnie pracować. Yy. Hmm, trudno tak z pamięci wyciągnąć. Muszę zobaczyć, jakie ja tam mam w pracy poinstalowane te extensiony. Yy, A, remote, ten, oczywiście tak, remote'a jeszcze. Remote. Remote S S H sobie zawsze w pracy instaluję, ale tutaj może mi nie być potrzebny. No ale tak to zależy, co będzie potrzebne. Jakiś JSON, do JSONów jakąś kolorowanie składni, takie tam rzeczy, nie? Dobra, udało się chyba, nie? Nie było tak źle nawet, bym powiedział. Mamy Pythona na Windowsie zainstalowanego. I tyle. Trzymajcie się. Do następnego razu. Team na spontanie. <laughs>